Dobra, witam was serdecznie. Zamówienie u, pani, u pana Bacy z Chorzowa. Du, duży burger. Kurde, duży burger. Jeden jeszcze ma mój bracik. Zjem sobie. Sprawdzimy kabelek. Na pudełeczko. Kurwa, oni to, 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 jak oni to zamknęli. Teraz kombinuj. Do segregacji. A wolę u Bacy zamówić. Brat mnie przekonał. O kurde, wbity. Pierwszy raz. Mmm, pachnie mięsem. Widzę, że lepsze niż fastfoody zjeść. Sałata świeżo. O kurde. Moment. Dobra, potem jak. O kurwa. Problem było przed tym, bo kierowca myślał, że dostanie siedemdziesiąt pięć złotych. Kurwa, jaka jest z dołu chle bułka? Dziwna ta buła. Taka. O kurde. Nie. Mm-mm. W rękach się nie da. W rękach się nie da. Muszę to tak potraktować, bo nie da się go łapnąć. Czekaj, to to jest ser? Mmm. Widzę, że mm, nie wiem, czy to jest góralskie, czy typowo nasze. Grube. Typowe. I lepsze. Posmakuje pierwszy raz. Mmm. Mmm. Mmm.
Mm. Mhm. Ciekawe, czy bułka jest robiona u nich. Ale mi się zdaje, że mięso takie rzeczy chyba jest u nich robione. Jedną porcję mam jeszcze dla brata. Mm. Kurwa, a parą dali? Może w drugim jest. Mm. Smak mięsa dobra. Mm. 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 Dobra. Mięsko. Jakaś paruwa. Dużo sera. Mm. Ale dobre. Kuźwa, lepsze. I chyba syte. Lekko chyba ostry. No. Aż mi się zatoki trochę bo wyczyściły. Warto, warto mm, polecać. Warto zjeść. I będę chyba ech, czy dwa razy w miesiącu, czy w miesiącu będę sobie mm, mm, próbował. Może się następnym razem jakaś roladka, czy jakiś tam obiad za dwadzieścia dziewięć złotych sobie zamówię. I to chyba pewne. Ja życzę wam miłego. Polecam nawet dostawa od Bacy. Czołem.